Witam panowie i panie, z tej strony IMIRR. Dzisiaj wracamy do gry, na którą co najmniej połowa mojego kanału czekała, czyli Critical Ops. Jeśli chcecie, abym stale nagrywał tę grę lub Standoffa 2, to pamiętajcie o tym, aby zostawić lajka i jakiś motywujący komentarz. A poza tym możecie podesłać film jakiemuś swojemu znajomkowi, który gra w COPSa lub Standoffa. Będę mega wdzięczny. No i zapraszam do oglądania. No dobra, także zobaczmy, jak gra się w tę grę. <laughs> Nie grałem naprawdę długo, odpaliłem sobie tylko jedną grę na deathmatchu, także nie mam bladego pojęcia, jak będzie nam szło. Czym ja grałem, już nie pamiętam nawet. Akaczem chyba. Z pistoletów, no to <laughs> lubiłem tego uspa. No widzicie, mam nawet stare skiny, bo wiem, że teraz są nowe zupełnie. Także ja nie potrafię zbytnio <laughs> grać, w ogóle nie potrafię grać, także nie oczekujcie za dużo. Na czułości sobie jeszcze nie potrafię spasować. Oj, opanować rozrzut to też jest mordęga. No widzę, że tutaj goście, którzy coś potrafią grać, grają. Także no niestety <laughs> może się nam nie udać. Na razie będę grał deathmatcha ze względu na to, że nawet nie mam odblokowanych rankedów, a rankedów na razie też nie chcę grać, dopóki się nie nauczę zbytnio grać, ale miejmy nadzieję, że to kiedyś nastąpi. Także będę sobie codziennie chociaż jedną grę grał, no w zależności od tego, że będę miał czas. Kurde, czułości sobie nie mogę spasować, cholernie. No nie, dajcie mi jakieś porady odnośnie spasowywania czułości. Ojeju. Ojeju, jeju. Może weźmy sobie coś prostszego na start. Gdzie mamy karabiny tutaj? M4 weźmiemy. Dobra, M4 się nie strzela najgorzej. O! No kurczę, oni biegają i strzelają. Nie pamiętam, jak to się grało już w tę grę. Naprawdę grałem już, nie wiem, z 2-3 lata temu. Coś takiego. Dawno i nieprawda, w ogóle jeszcze z aim assista używam. O, siema, nara. Oj, oj, oj. Też nie wiem, powiem wam szczerze, jak to wygląda. W sensie, zastanawiam się totalnie, jak wygląda sprawa ze słyszalnością w tej grze, bo mam wrażenie, że jak gram na komórce, to o wiele gorzej słyszę. Ojeju, no właśnie, niż grając na pececie. Nie wiem od czego to. Jeżeli macie jakieś porady, jak zrobić, żeby było słychać lepiej na komórce, może jakieś słuchawki polecacie albo coś takiego, to piszcie. O Jezu, co się stało? <laughs> Włączyłem przez przypadek tabelę wyniku. O, dobra, coś wyszło. Oj. Oj, oj, oj. Nie, no raczek, nieboraczek totalny. Co mogę <laughs> powiedzieć, no kurczę. Kiedyś się nauczę grać. Na razie muszę sobie spasować czułość, ale naprawdę nie mam bladego pojęcia, jak to zrobić, bo nie gram zbytnio w żadne gry na telefonie. W sensie, no wiecie, ja jestem pecetowiczem, <laughs> także nawet w COPS jak był na pececie, to grałem na pececie. O, no kurczę, jeszcze z tymi shotgunami latałem. A właśnie, przecież mamy zadania do zrobienia. Rozbrój bombę w trybie rozbrajania, zabić 4 graczy karabinem snajperskim i SMG Vector. Dobra, spróbujemy tym SMG Vector. Vector, Vector, jest tutaj Vector. Czy Vector? Wydaje mi się, że go nie było, jak grałem. O, ojeju. Ojeju, ojeju, dobra, <laughs> zrobiłem. Oj, oj, oj. Ja wam mówię, kiedyś będę pro, obiecuję. Nauczę się. O, dobra, jest kolejny zabity. Ja pierdzielę, jak oni strzelają. Chciałem zobaczyć takie osoby, które grają dosyć dobrze. W sensie chciałbym, żeby pierwsze powiedziały mi, co robić, żeby grać dobrze. O. A po drugie, chciałbym zobaczyć, jak grają, bo nigdy nie widziałem. Oj. Ajajaj, ochrona respa, najgorzej. Jeszcze też nie wiem, jak się z kablem gra, bo ja mam kabel podłączony do telefonu, mi to strasznie przeszkadza w jakimkolwiek graniu. No, dobra, jest.
Oj, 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 dobra. Fart, bo fart, ale potrójne zabójstwo, to się liczy. O, ojeju, ojeju. Ale ja nie jestem tak przyzwyczajony do aim assista, wiem, że mogę go sobie wyłączyć, ale bez niego to na pewno nic nie będę trafiał. Wiem, że prosy grają albo z bardzo małym aim assistem, albo w ogóle bez aim assista. No ale tak jak mówiłem, no ja średnio będę mógł. Dobra, jaką snajperką mam zabijać? M14. Spróbujmy, zobaczymy, jak się strzela z M14. Hop. <laughs> Nie, strzela się słabo, ale to dla mnie. Hop, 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 dobra, zabity, łatwo. O, ojeju, jak szybko zabił. On w biegu ze snajperką strzela, to jest ciekawe w ogóle. Tego nie rozumiem. W sensie by to nie przeszło. Totalnie by nie przeszło. Oj. Z której strony się wychyli typo? Tutaj będzie kampić? Pewnie będzie. O, co jest? A, tu nie jeden kampi, tylko więcej. No dobra, zróbmy drugie zadanie, to będę zadowolony z siebie. Może o tak powiedzmy. Nie pamiętam, czy zadania... O, dobra, jeszcze chyba... Oj, oj, oj. Kurde, ten aim assist to jest masakra. Hop. Bo jakby się dało na padzie grać, to powiem szczerze, żebym skorzystał na padzie, bo na padzie coś tam jeszcze umiem. Ale na dotykowym ekranie, oj, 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 średnio, średnio. O, dobra, zaliczona misja. Fajnie. Ciekawe, jakie teraz bronie są w mecie w ogóle, możecie napisać mi w komentarzu. Ja totalnie nie wiem, a chciałbym się uczyć tymi brońmi, które są w mecie. Obstawiam, że Akacz będzie, bo Akacz z reguły w takich grach jest po prostu w mecie. On jest bardzo dużym rozrzutem zawsze, ale w zamian za to... O Jezu, nie, nie, nie. Ale w zamian za to... <laughs> W zamian za to jest po prostu dobry, no po prostu ma dobry damage. Typ. Oj, oj, oj. Dobra, gościu też. O, dobra. Jak opanować rozrzut na ekranie dotykowym, powiedzcie mi. Na myszce to jest proste, naprawdę proste, ale to też dlatego, że jestem jednak starej daty graczem, jestem boomerem, so you know guys. I też nic nie widzę na tym ekranie, kurczę, no jestem ślepy, ja widzę mniej więcej tego typa, ale nie wiem, jak ja bym miał, o, w taki czubek jakbym miał mu trafić, po prostu nie wiem, nie czaję tego totalnie. Jezu, ile ich tu stoi, ja pierdzielę. Kurde, jak mu w głowę? O, coś trafiłem. A nie, najgorsze jest to, że mogą mnie przeskanować. Jeszcze gościu biega z karabinem <laughs> i zabija tak śmiesznie. Kurde, chyba jako noob będę musiał używać jakiegoś auga albo czegoś takiego. Obstałem, że to... O Jezu, co jest? Będzie noobskie. Najgorzej, że klikam w tę tabelę wyników. TB wygrywa. Obstałem, że to my, tak, to my, bo mamy więcej punktów, także okej, dziękuję. <laughs> Dziękuję za oglądanie. Na razie taki krótki odcinek z C-Opsa, ze względu na to, że po prostu muszę się rozgrzać, także pewnie następne odcinki będą lepsze. O Jezu, 75 zabić, ja pierdzielę. Czy są tutaj demka? Raczej wątpię. Tak jak, nie wiem, na przykład w Call of Duty. O, obejrzę sobie reklamę jeszcze. A ja się z wami żegnam, także widzimy się w następnym odcinku już niedługo. Może ze standoffa. <laughs> Cześć.